Cześć, jesteśmy emocjami Amelii. To jest smutek. Pomaga Amelii zrozumieć, że czasami smutek jest normalny. Ale czasami smutek jest zbyt poważny.
Czasami, aby zrozumieć radość, trzeba być trochę smutnym.
To jest gniew. Pomaga Amelii stanąć w obronie, gdy coś pójdzie nie tak. Czasami jednak potrafi być zbyt porywczy.
Czasami po prostu gotuję się ze wściekłości.
A to jest odraza. Ona jest odpowiedzialna za to, aby Amelia trzymała się z daleka od wszystkiego, co może być nieprzyjemne lub niebezpieczne.
Amelka mogłaby beze mnie wpaść w kłopoty, dlatego moja rola jest bardzo ważna.
To strach, który zawsze czuwa i pomaga Amelii uniknąć niebezpieczeństwa. Czasami jest zbyt ostrożny.
Cześć. Chyba jest tutaj bezpiecznie.
To niepewność. Pomaga Amelii zwracać uwagę na ważne rzeczy. To prawda, czasami za bardzo się martwi.
A komu ty to mówisz? Ktoś nas obserwuje?
I na koniec przebiegłość. Pomaga Amelii znaleźć wyjście z trudnych sytuacji i obmyśla plany.
Cześć, chłopaki. Mam kilka asów w rękawie. Radość, nie opowiedziałaś o sobie.
Zgadza się, jestem radością. Zawsze staram się, aby jej dzień był jaśniejszy i przyjemniejszy. Hurra! Zaczął się nowy dzień! Jak fajnie jest wstać i rozpocząć nowe przygody!
Dlaczego ten dzień zaczyna się tak wcześnie? Nie miałam czasu się wyspać.
Budzik znowu mnie obudził. Dlaczego on nie pozwala mi spać? Ale mnie to wkurza.
Nie podoba mi się dźwięk budzika, jest taki ostry i nieprzyjemny.
Ten dźwięk jest taki głośny. A co jeśli wyłączymy budzik i powiemy, że zaspaliśmy?
O nie! A co jeśli przespaliśmy ważne wydarzenie? Musimy pilnie sprawdzić godzinę i upewnić się, czy wszystko jest w porządku.
Chwila. Chyba zapomniałam wczoraj ustawić budzik na inną godzinę. Uff, wszystko w porządku, nie zaspałam. Niepewność, dlaczego nacisnęłaś przycisk? Dzień trzeba zaczynać od radości, a nie od niepewności.
Rozumiem, ale co jeśli się spóźnimy?
Amelka powiedziała, że jest chora i żebyśmy jej wybaczyli. A co jeśli ktoś się dowie, że Amelka kłamie i wtedy zostaniemy ukarani? Niech ktoś spróbuje nas ukarać, rzucę w niego tym telefonem.
Swoją drogą, na telefonie jest mnóstwo zarazków, trzeba go wytrzeć!
Nie, wczoraj czyściliśmy ten głupi telefon.
Telefon zawsze powinien być czysty. Jestem spóźniona, ale muszę zabrać Matiego na spacer. Co mam robić?
A co jeśli pójdziemy na spacer i się spóźnimy? To koniec! Ale jeśli Mati nie pójdzie na spacer, to będzie smutny.
Niepewność ma rację, nie powinniśmy się spóźniać, nauczyciel jest taki surowy.
A jeśli nie pójdzie na spacer, może narobić w domu. To obrzydliwe.
Wtedy będzie trzeba go ukarać.
Okej. Zabierzemy szybko Matiego na zewnątrz i zajmie to tylko pięć minut.
A co jak wypuścimy psa? Pójdzie sam na spacer i potem wróci.
Idź, Mati. Możesz sam wybrać się na spacer, ale nie na długi.
Okej, czas już iść. Mati! Mati! Gdzie jest ten pies? Mati, wyjdź! To nie jest śmieszne!
Gdzie Mati? Gdzie Mati? Na pewno coś mu się stało. Jeśli nie wróci na czas, zostanie bez śniadania.
Nie można zostawić psa bez jedzenia.
Prawdopodobnie uciekł z podwórka i się zgubił. Jest teraz przestraszony i samotny.
A chodźcie po prostu do szkoły i Mati sam wróci.
A kto mu umyje łapki po spacerze? Eee, <laughs> koniec, koniec, Mati zniknął, został ukradziony lub coś innego.
Mati, wyjdź! Gdzie jesteś? Jak mogłam cię wypuścić samego? Jaką jestem właścicielką? O, już wróciłeś do domu. Dobra robota.
Uuu, już sobie tyle wyobrażałam.
A ja wiedziałem, że wszystko będzie dobrze. A ja uważam, że trzeba mu wymierzyć jakąś karę. Ja prawie oszalałem.
Co za szczęście, że Mati wrócił. Mati, tak się martwiłam. Dobrze, że wróciłeś. O nie, już jestem spóźniona. Nie ma problemu, jeśli się spóźnimy, myślę, że nauczyciel to zrozumie.
On na pewno będzie bardzo zły, to takie nieprzyjemne. Może zadzwonimy po taksówkę i nie spóźnimy się tak bardzo. Fu, taksówka? Nie wiemy, kto nią przedtem jechał.
Zestresowaliśmy się. Możemy potem zostać w domu. Nie, weźmy taksówkę. Boję się naszego nauczyciela.
Jeśli nie przyjdę do szkoły na czas, nauczyciel mnie ukarze. Muszę szybko wezwać taksówkę. Tak. Gotowe.
Ten test był naprawdę trudny.
A co ty myślałaś? To pierwszy sprawdzian w tym roku.
Już znacie swoje oceny?
Ja jeszcze nie patrzyłam.
Ja też.
No to może sprawdzimy razem.
Mam pięćdziesiąt na sto, nieźle. Pamiętałem połowę materiału.
A ja mam osiemdziesiąt na sto. Myślałam, że przez lato wszystko wyleciało mi z głowy. Amelka, a ty ile masz?
dwadzieścia pięć na sto.
No tak, jesteśmy głupi. Nie pójdziemy na studia, nie znajdziemy pracy i zostaniemy bezdomni.
To wszystko wina nauczyciela. Na pewno coś źle policzył. Mama nas na pewno ukarze. Może poprawimy ocenę. Mama nie zauważy.
Nauczyciel ma taki niechlujny charakter pisma.
Dajcie spokój, to tylko jedna ocena. Bez problemu możemy ją poprawić.
Myślę, że teraz jest odpowiedni czas na płacz i żal, że nie uczyliśmy się w ogóle latem.
Amelka, czekaj! Amelka, czy to jest powód do zmartwień?
Myślę, że ten test nie będzie miał żadnego wpływu na oceny.
Nie rozumiecie, ja wszystko wiedziałam, ale zapomniałam przez lato. Szkoda.
No cóż, nieważne, po to jest szkoła, żeby wszystko sobie przypomnieć.
Tak, Amelko, na pewno wszystko poprawisz.
Wy naprawdę tak myślicie?
Jasne, przyniosę ci trochę wody.
Amelka, ch- chciałem zapytać, dziś wychodzi nowy film, chcesz obejrzeć go razem?
A co, randka?
No, coś takiego.
Film? Lepiej, żeby nas zaprosił do restauracji.
Można mu powiedzieć, żeby przyniósł więcej smakołyków i zachował je na później.
<gasps> Randka? Nie jesteśmy na to gotowi. W co się ubrać? Jaki makijaż zrobić?
A co jeśli w szkole dowiedzą się, że byliśmy na randce? Wtedy będą się z nas śmiać.
A jeśli randka się nie uda i Leo i my się pokłócimy?
Po co zaprosił ją na randkę? Na pewno coś kombinuje.
Zaproszono na nas na randkę, ale super! Zdecydowanie trzeba iść i odpocząć.
Amelka, no i co powiesz?
A, tak, zgadzam się. Będzie fajnie.
Będę na ciebie czekał na werandzie o szóstej.
Amelka, i co, czujesz się już lepiej?
Tak, czuję się lepiej, dziękuję.
To pomożesz mi może sprzątać?
Okej.
Znowu sprzątanie. Ile można czyścić? Właśnie to sprzątali i znowu jest brudne.
Fu, nie chcę dotykać tych brudnych rzeczy. Gdzie jest antyseptyk? Sprzątanie zajmuje tyle czasu. Moglibyśmy przez ten czas robić coś ciekawszego.
A jeśli schowamy kilka rzeczy do szafy, nikt nie zauważy, a zaoszczędzimy czas. A jeśli coś zgubimy podczas sprzątania, nie lubię, jak tak się dzieje.
Właśnie, możemy wyrzucić coś przypadkiem. Lepiej na to uważać.
Spokojnie, teraz szybko z radością uporamy się ze sprzątaniem i pójdziemy na randkę.
A dlaczego my mamy biegać z brudną szmatą, a nie Ginny? To frustrujące. My się staramy, a ona w ogóle nie pomaga.
Jeśli jej coś powiemy, to może skończyć się kłótnią.
Nie chcę się kłócić z najlepszą przyjaciółką, bo inaczej zawsze będziemy sami.
Możemy też nie sprzątać, ale siedzieć na telefonie.
Posprzątajmy dalej. Może ona siedzi, żeby odpocząć.
No nie! My tu sprzątamy, a ona się relaksuje. Nie ma mowy!
Ej, Amelka!
Ginny, sama prosiłaś, żebyśmy posprzątały, a teraz siedzisz w telefonie?
Amelka!
Rozumiem. Myślałaś, że będziesz tu odpoczywać, kiedy ja będę pracować.
Mama napisała do mnie es em es-a, że coś się stało w domu. Możesz mi dać ten telefon?
Aha. Oj.
Oj, chyba straciłem panowanie.
Właściwie Ginny powinna była nas ostrzec, że rozmawia teraz z mamą.
No i tyle, teraz na pewno stracimy przyjaciółkę.
<gasps> Coś się stało naszej przyjaciółce, a my na nią nakrzyczałyśmy. Czuję się tak źle.
Może spróbujmy się jakoś wykręcić, to przecież wina Ginny.
Cóż nie, musimy szczerze przeprosić. Myliliśmy się, prawda? Prawda?
Tak.
Ginny, przepraszam, myślałam, że nic nie robisz. Tak mi wstyd.
W porządku, też bym tak myślała na twoim miejscu.
Nie jesteś na mnie zła?
Oczywiście, że nie, ale muszę wracać do domu. Pękła nam rura.
Potrzebujesz pomocy?
Nie, sami sobie poradzimy, dziękuję.
Widzicie, wszystko poszło dobrze. Nadal przyjaźnimy się z Ginny. Jak mogłam zapomnieć? Zbliżają się urodziny babci i muszę pomyśleć, co jej podarować.
Myślę, że prezent powinien przypominać o wyjątkowych chwilach. Proponuję zrobić album ze zdjęciami. A co jeśli babcia wybuchnie płaczem? Będzie jej źle. Jestem przeciwna takiemu prezentowi. Musimy wybrać coś, co będzie wyglądać schludnie i nieskazitelnie, żeby się później nie rumienić.
A co jeśli babci nie spodoba się nasz prezent i się obrazi? Trzeba wybrać prezent, który zadziwi babcię. Coś jasnego i nieoczekiwanego.
Trzeba podarować coś, co sprawi radość babci. Może jakaś dekoracja?
A co jeśli poprosimy sztuczną inteligencję o wybranie prezentu dla babci?
A to nie jest zły pomysł. W ogóle nic nie przychodzi mi do głowy. Poproszę o radę Chat G P T. Jest tu napisane, że babcie zawsze doceniają prezenty wykonane własnoręcznie. Zgadza się, zrobię mojej babci ciasteczka i namaluję obraz. Dobra, muszę kupić. O wow, zbliża się moja randka z Leo, muszę się przygotować. Mały makijaż przed randką.
A co jeśli teraz rozmarzemy makijaż i przez to spóźnimy się na randkę? A co jeśli Leo w ogóle nie lubi makijażu? A może w ogóle pójdziemy bez makijażu? Co jeśli film będzie smutny i będziemy chciały płakać?
Bo co w ogóle robić makijaż dla jakiegoś gościa? Na randkę można iść jak się chce. Czy te kosmetyki na pewno są wysokiej jakości? Nie chcę, żeby wyskoczyły pryszcze. A jakie są ulubione kolory Leo? Może zróbmy w takich kolorach, żeby nie mógł oderwać od niego wzroku?
Wydaje mi się, że Amelia powinna zrobić jasny makijaż, taki jak ona sama.
Otóż nie, jestem za makijażem dyskretnym i naturalnym. Nie lubię, gdy jest za jasno.
Nie będę nosić zbyt mocnego makijażu, już jestem piękna. Leo powinien niedługo tu być. Ciekawe, jaki film wybrał? Tak, Leo nie przyjdzie na randkę.
A co jeśli w ogóle nie chciał przychodzić, tylko zrobił nam kawał?
Jak on mógł? Tego nie można mu wybaczyć! Trzeba go pobić!
To takie bolesne i przygnębiające. Myślę, że Amelia powinna zjeść lody i popłakać. Płakać za nim? Nie zasługuje na to.
Nieważne, przypomnimy mu o tym później. Niech nas udobrucha jakimiś dobrodziejstwami.
To oczywiście nieprzyjemne, ale nie możemy się denerwować.
A co jeśli coś mu się stało i dlatego nie przyszedł?
Tak, już na próżno obwiniałam Ginny. Może Leo też coś się stało. Zadzwonię do niego.
Kurczę, randka z Amelką! Jak mogłem zapomnieć? Głupie gry zamieszały mi w głowie. E, halo Amelko, cześć, ja po prostu...
Leo, wszystko w porządku?
Tak, wszystko okej, właśnie czytałem książkę i straciłem poczucie czasu.
Czytasz książki? Wow, zaskoczyłeś mnie.
Nie bądź zła, pójdziemy na randkę innym razem.
No dobra.
Brzmi jak słaba wymówka. A nawet jeśli tak, to i tak jego wina, że zapomniał o dziewczynie.
Jeśli zrobi to jeszcze raz, Amelka będzie nieszczęśliwa do końca życia.
A co jeśli coś jest nie tak z nami i dlatego nie chce przyjść?
Leo jest tak nieodpowiedzialny, że nie sądzę, że należy mu dać drugą szansę. Następnym razem zapytamy go, jaką książkę czytał. Złapiemy go na gorącym uczynku.
Czy książka jest rzeczywiście ciekawsza niż randka z Amelką? To takie smutne.
A moim zdaniem książka jest fascynująca, a Leo świetny. Nie trzeba się złościć. Mam nadzieję, że Leo mówi prawdę. Cieszę się, że w końcu się opamiętał.
Amelka, co czytasz?
Mam dzisiaj występ, więc się przygotowuję.
Co, będziesz występować przed całą szkołą?
O tak. I jeszcze dyrektorka przyjdzie. Bardzo się martwię.
A chcesz poćwiczyć?
Już ćwiczę.
No, robienie tego sam na sam ze sobą to jedno, ale występy przed ludźmi to zupełnie coś innego.
Tak, masz rację, ale gdzie znajdę publiczność?
Nie martw się, wszystko zorganizuję. Za pół godziny przyjdź na podwórko.
Hurra! Występ to świetna okazja, aby zademonstrować nasze umiejętności.
Trzeba być pewnym siebie i wyglądać idealnie. Wtedy wystąpienie będzie sukcesem.
Można wyobrazić sobie publiczność w głupich kostiumach. Wtedy emocje opadną. Dlaczego oni wszyscy się na nas gapią? To mnie złości. Patrzcie na te wesołe twarze.
Tak, to nie ich zadanie.
A co jeśli Amelka się pomyli i wszyscy będą się z nas śmiać?
Jeśli wszyscy przyjaciele się śmieją, to straszny stres. Teraz Amelka na pewno zapomni słowa i powie coś złego. Do końca szkoły nie zmyjemy tego wstydu.
Niepewność. Może jakaś inna emocja chce wziąć udział.
Nie, musimy coś pilnie zrobić. Amelka, co z tobą? Biedna Amelka, czy naprawdę tak się stresowała? Ja ją doskonale rozumiem. Też martwię się przed wystąpieniami.
Ech, moim zdaniem to za dużo. Zabierzmy ją do domu.
Dawajcie.
Andrzej, weź za rękę. Niepewność, coś ty narobiła! Jak mogłaś doprowadzić Amelkę do takiego stanu?
Po prostu spanikowałam i pomyślałam, że nie poradzimy sobie z tą sytuacją.
Spójrz teraz na Amelkę. Czego ty się spodziewałaś?
Nie.
Niepokój, nie spiesz się już z wtrącaniem, dobrze?
Teraz Amelia skompromitowała się na oczach wszystkich przyjaciół. Co teraz pomyślą? Wygląda na to, że Amelia upadła na brudną ziemię. Mam nadzieję, że ją wytarli.
Myślę, że to nie jest teraz tak istotne.
Higiena jest zawsze istotna.
Teraz na pewno stracimy wszystkich naszych przyjaciół. To niezatarty wstyd. Można powiedzieć, że to po prostu udar słoneczny.
Nie chcę okłamywać przyjaciół.
I co mamy teraz robić?
Poczekamy, aż Amelia się obudzi. Gdzie jestem? Co się stało?
Amelka, za bardzo martwiłaś się wystąpieniem.
Tak mi wstyd.
Nie masz się czego wstydzić.
Wszyscy denerwujemy się przed wystąpieniami.
Nie sądzicie, że jestem przegrywem?
Oczywiście, że nie. Chcemy cię wesprzeć.
Moje emocje nie są tu potrzebne. Mamy takich dobrych przyjaciół.
Nawet ja trochę się uspokoiłam. Nie rozumiem. Czy wytarli ubranie serwetkami? Czy poplamili sofę? Zaraz zwariuję.
A co jeśli nasi przyjaciele kłamią i tak naprawdę się z nas śmieją?
To było bardzo smutne. Myślę, że Amelia powinna się rozpłakać.
Dlaczego płakać? Ona ma dobrych przyjaciół. Teraz moja kolej. Dziękuję za wsparcie. Teraz czuję się pewnie.
Może jednak powinnaś zrezygnować z tego występu.
Nie, spróbuję ponownie. Mam nadzieję, że ta informacja była dla was przydatna. Dziękuję za uwagę.
Brawo, Amelko!
Zrobiłaś to!
To takie miłe. Tak się cieszę za Amelkę. Kochani, a jakie emocje żyją w was? Napiszcie w komentarzach.
A także polubcie ten film, bo inaczej będzie nam smutno.
A kto nie zasubskrybuje?
Oj, uspokój się, będą subskrybować. Ziomkom podoba się nasz film.
Mam nadzieję, że jeszcze się z wami spotkamy.
I
I
I wszystkim pa,
wszystkim pa, pa,
wszystkim pa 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 pa!
pa, pa!
pa!
Koniec!
Koniec!